Mam takie małe zboczenie. Gdy nikt nie patrzy, zajmuję się audytowaniem WordPressów, nawet jeśli nikt o to nie prosił. Przygotowując się do tej prezentacji, przeprowadziłem analizę 1500 WooCommerce'ów, żebyście wy już nie musieli. Jest to już czwarty WordCamp z rzędu w tym roku, na którym opowiadam o optymalizacji WordPressów pod kątem prędkości. Robię to dlatego, że chciałbym w jakiś sposób zmienić to, jak WordPress i WooCommerce jest postrzegany. Nie wiem, czy też tak macie jako sympatycy WordPressa, bo domyślam się, że nimi jesteście, że WordPress traktowany jest jako system drugiej kategorii. Mam wrażenie, że WordPress jest, że zwolennicy WordPressa traktowani są jako tacy gorsi programiści. Mam takiego młodszego kolegę programistę, który mówi między innymi, że WordPress jest dla starych ludzi. Dodaje też, że WordPress zniknie razem z nimi, tylko on to mówi trochę bardziej dosadnie, ale <laughs> już nie będę tego powtarzać. Chciałbym w trakcie tej prelekcji pokazać wam trochę, jak możecie mi pomóc w realizacji tej misji i jak możemy sprawić, żeby WordPressy ładowały się trochę szybciej. Jako typowy boomer, przy tym młodszym koledze, pokażę kilka nie nowych rozwiązań, ale od dawna znanych. Jednak będę chciał pokazać, jak można je wykorzystać, żeby uzyskać całkiem nowe rezultaty. Powiedziałem, że wykonałem analizę 1500 sklepów, w rzeczywistości było ich 3252. Jednak ponad połowę musiałem odrzucić, bo ich jakość nie nadawała się tak naprawdę do analizy. Pozostało 1500 sklepów i były to sklepy z pewnym ruchem, widoczne w wyszukiwarce Google i pozwalające sprawdzić realną prędkość tych sklepów. No właśnie, realną prędkość od realnych użytkowników. To jest slajd, który pokazuję na każdej prezentacji, dlatego że uważam, że jeśli rozmawiamy o prędkości stron, to musimy wiedzieć, co przez to rozumiemy. Nie chciałbym, żeby... Chciałbym, żeby każdy wiedział, że narzędzie PageSpeed Insights albo Lighthouse, kiedy sprawdzamy wynik prędkości, żebyśmy nie dali się nabrać na te kolorowe kółeczka z wartością numeryczną. Jest to wartość testu, wynik testu laboratoryjnego, który pokazuje nam konkretny wynik prędkości dla fikcyjnego użytkownika, który łączy się z konkretnej lokalizacji w konkretnym czasie, korzysta z jakiegoś konkretnego łącza internetowego.
i z konkretnego urządzenia i nie istnieje. Więc bardziej wiarygodne dane przedstawia nam sekcja Core Web Vitals, która jest dostępna w tym samym narzędziu, bo pokazuje dane od realnych użytkowników z ostatnich 28 dni. I tam powinniśmy zwracać uwagę przede wszystkim na te trzy najważniejsze metryki, czyli LCP, jest to czas ładowania największego elementu na ekranie użytkownika, INP, czyli czas odpowiedzi strony na kliknięcia użytkownika i CLS, czyli stopień przesunięć elementów podczas ich doładowywania. Dlaczego musimy się starać o to, żeby uzyskiwać jak najlepsze wyniki Core Web Vitals? Przede wszystkim troszczymy się o użytkowników i o ich doświadczenia, ale troszczymy się też o własne portfele, bo im strona działa szybciej, tym potencjalnie możemy osiągać wyższe wyniki, wyższe pozycje w wynikach wyszukiwania. Zmniejszamy współczynnik odrzuceń i jednocześnie zmniejszamy koszt utrzymania strony. Sprawdźmy w takim razie, jak wypadają polskie sklepy na WooCommerce w kontekście wyników Core Web Vitals. Pierwsza grupa, największa, 46%, są to sklepy, które nie osiągają pozytywnych wyników ani na urządzeniach mobilnych, ani na urządzeniach stacjonarnych. Oznacza to, że nie spełniają tych kryteriów, tych trzech metryk, które pokazałem przed chwilą. Domyślam się, że osoby odpowiedzialne za te sklepy nie są tutaj na sali, że właściciele tych sklepów albo nie są świadomi tych problemów, albo po prostu je ignorują i sobie jakoś z tym żyją. W takim razie nie będę mówić o tych sklepach. Do tej grupy docelowej będę próbował się dotrzeć innymi kanałami. W tej chwili możemy przejść do kolejnej grupy. 12% sklepów osiąga pozytywny wynik na urządzeniach mobilnych, ale nie osiąga tych wyników jednocześnie na urządzeniach stacjonarnych, co było dla mnie wynikiem zaskakującym, bo spodziewałem się, że tutaj będę miał okrągłe zero. Myślałem, że nie ma takich sklepów, które działają dobrze na mobilce, a wypadają słabo na desktopie. Uznałem to za anomalię, ale niekoniecznie. Dlaczego ta liczba jest tak duża? Odpowiedź brzmi: nie wiem, lecz się domyślam. Jeśli ktoś się domyśla, dlaczego tak dużo sklepów działa dobrze na urządzeniach mobilnych, jednocześnie nie radząc sobie na urządzeniach stacjonarnych, to możecie dać znać. Kolejna grupa, 13%, to są sklepy, które osiągają pozytywny wynik prędkości na urządzeniach stacjonarnych, nie osiągając go jednocześnie na urządzeniach mobilnych. I to jest grupa, która mnie w tej chwili interesuje najbardziej. Spodziewałem się tutaj większej liczby. Myślałem, że większość właśnie sklepów będzie w tej grupie.
Być może to dlatego, że sam osobiście mam do czynienia właśnie z takimi sklepami, czyli uważam tą grupę w tej chwili za najważniejszą, bo są to sklepy, które włożyły już jakiś wysiłek w tą optymalizację, bo jednak osiągnęły ten poziom prawidłowych wyników na urządzeniach stacjonarnych, a jednocześnie nie osiągnęły tych wyników na urządzeniach mobilnych, bo między tymi dwoma wynikami tak naprawdę jest bardzo często taki mur nie do przeskoczenia. W tym momencie pojawia się taki próg, po którym bardzo często wydaje się, że wszystko już zostało zrobione, że strona została zoptymalizowana, jest dobry wynik na urządzeniach stacjonarnych i po prostu nie ma opcji, żeby osiągnąć ten wynik na urządzeniach mobilnych. I większość sklepów w tym momencie właśnie się poddaje i nie wie, co robić dalej. Ostatnia grupa, 29% sklepów osiąga pozytywne wyniki zarówno na urządzeniach mobilnych, jak i stacjonarnych. I to są sklepy, które dają nam jako społeczności WordPressa, znaczy o nas <laughs> dobre świadectwo innym i powinniśmy być im za to wdzięczni. To jest ta grupa, która w tej chwili interesuje mnie najbardziej i o niej dalej. To jest jeden ze sklepów właśnie z tej grupy i wyniki, które osiąga w Core Web Vitals. Jak widać, na urządzeniach stacjonarnych wyniki są pozytywne. LCP, czyli czas tego ładowania największego elementu na ekranie użytkownika, mógłby być trochę krótszy, ale mieści się w granicach normy, tak jak i wszystkie pozostałe, dzięki czemu wynik Core Web Vitals jest pozytywny. Niestety na urządzeniach mobilnych wynik jest negatywny. Widać, że samo LCP jest o 4 sekundy dłuższe, więc ten czas, ten pierwszy ekran użytkownika ładuje się już dużo dłużej niż na urządzeniach stacjonarnych. Tutaj jest jeszcze trochę danych z tych laboratoryjnych, gdzie widać, że główny wątek zajmuje ponad 22 sekundy, a LCP w tym teście, czyli ten pierwszy ekran użytkownika, ładuje się prawie 10 sekund. Co ciekawe, ten sklep ma w stopce link do firmy, która zajmuje się opieką i optymalizacją tego sklepu. I to tylko potwierdza fakt, że albo firma dotarła właśnie do tego muru, o którym mówiłem, czyli zoptymalizowali sklep pod urządzenia stacjonarne i nie mogli pójść dalej, coś ich zatrzymało, żeby uzyskać podobny wynik na urządzeniach mobilnych, albo po prostu być może fokus jest na urządzenia stacjonarne, a wersja mobilna jest całkowicie ignorowana i nikt się tym nie interesuje. Jeśli nikt się tym nie interesuje, to pytanie retoryczne. Czy internauci korzystający z urządzeń mobilnych są bardziej cierpliwi niż ci, którzy korzystają z urządzeń stacjonarnych? Szukałem na to jakichś badań, ale nie znalazłem. <laughs> Wydaje mi się, że bez tego mogę odpowiedzieć z dużym prawdopodobieństwem, że nie, a być może nawet są mniej cierpliwi niż użytkownicy urządzeń stacjonarnych.
W takim razie, co jeszcze może nam powiedzieć statystyka? Między innymi to, że przeciętny polski internauta korzysta z internetu 3,5 godziny dziennie, a z tego aż 3 godziny korzysta z urządzeń mobilnych. Dodatkowo czas połączeń z internetem przez telefony komórkowe stanowi 76% całego czasu połączeń z internetem ogólnie. Żeby dodać jeszcze wartości biznesowej, żeby przeliczyć to na jakieś korzyści finansowe, zbliża się teraz Black Friday, a właściwie już trwa Black Friday. W związku z tym zapytano polskich internautów, w jaki sposób, korzystając z jakiego urządzenia, dokonują czynności związanych z zakupami. I jak widać, wszystkie czynności zazwyczaj wykonywane są przez urządzenia mobilne. Teraz się troszkę cofnę. I tak, to, że strona ładuje się na urządzeniach mobilnych wolniej niż na urządzeniach stacjonarnych, to jest całkowicie zrozumiałe. Jeśli strona korzysta z tych samych zasobów i ma te same funkcjonalności, to przez ograniczenia urządzeń mobilnych będzie ładować się wolniej. Wiadomo, że telefony mają mniejszą moc obliczeniową, mają ograniczoną pamięć operacyjną i też korzystają z gorszych i mniej stabilnych połączeń. Oczywiście możemy testować to w centrum Wrocławia na nowym iPhone'ie i uzyskiwać dobre efekty. Jednak musimy pamiętać też o tych użytkownikach korzystających z gorszych urządzeń, z gorszych połączeń, z mniejszych miejscowości. Oni też wpływają na to, jaki osiągamy wynik Core Web Vitals. O tym, jak ważna jest prędkość stron na urządzeniach mobilnych, mówi też Google. Między innymi informuje o tym, że jednosekundowe opóźnienie w ładowaniu strony mobilnej może wpłynąć na współczynnik konwersji aż o 20%. Dodatkowo warto pamiętać o tym, że... Coś jeszcze? <laughs> Dodatkowo trzeba pamiętać o tym, że Google lubi podejście mobile first i między innymi wprowadziło podejście mobile first indexing, które oznacza, że strony są indeksowane przez Googlebota w wersji mobilnej. I tak naprawdę to wersja mobilna strony decyduje o tym, jakie pozycje w wyszukiwarce będzie osiągać dana strona. Dodatkowo jeszcze prędkość strony jest jednym z czynników rankingowych wpływającym na pozycję strony w wynikach wyszukiwania.
Kojarzy ktoś? Ktoś się orientuje, wdrażał? A czy ktoś wdraża to nadal albo w ostatnim czasie? Tak mi się właśnie zdawało. AMP, czyli Accelerated Mobile Pages, to taki wprowadzony kilka lat temu standard tworzenia stron internetowych przyjaznych urządzeniom mobilnym. Ostatnio chyba mniej wspierany. Został wprowadzony przez Google'a. Kilka lat temu zdobył dużą popularność przez to, że stał się jednym z czynników rankingowych. Jednym z czynników rankingowych. Dodatkowo był promowany przez <laughs> Google'a w ten sposób, że strony posiadające wersję AMP były promowane w wynikach poprzez umieszczenie takiej dodatkowej ikonki właśnie tej błyskawicy. I jeszcze strony, posiadanie wersji AMP było wymogiem, żeby artykuły ze strony były widoczne w Google News. Teraz ani jeden, ani drugi warunek chyba nie jest spełniony, to znaczy ani nie ma tych ikonek, ani w Google News nie trzeba mieć wersji AMP. Wciąż to działa, ale nie ma obowiązku tworzenia tych wersji. Wydaje mi się, że to dlatego, nie, to już moje domysły, <laughs> wydaje mi się, że Google zrezygnowało z promowania AMP, dlatego że po pierwsze na pewno było to dla nich kosztowne, o czym zaraz powiem, bo strony AMP były przechowywane po stronie Google'a. Dodatkowo jakby Google brało na siebie to, jak szybko ładują się te strony, a zmieniając podejście wprowadzając Core Web Vitals i traktując to jako czynnik rankingowy, jakby przerzucili tą całą odpowiedzialność na twórców stron, na właścicieli, nie, bez potrzeby przechowywania tego u siebie i optymalizowania. Jakby to teraz my sami mamy motywację, żeby optymalizować strony, bo nam zależy na tym, żeby te pozycje w Google mieć jak najwyższe. Czy zrezygnowano z AMP dlatego, że było złe? Czy było nieskuteczne? Raczej nie, bo według badań te same strony, w sensie odpowiednik AMP w wersji oryginalnej ładuje się 2,5 razy szybciej, bez wstępnego ładowania, o czym też później powiem, a 9 razy szybciej z tym wstępnym załadowaniem. Więc jeśli chodzi o prędkość, wersja AMP robi robotę i przynosiła rzeczywiście duże, duże korzyści w optymalizacji. Nie chcę was namawiać do tworzenia wersji AMP, nie o to mi chodzi. Chciałem tylko pokazać gotowe rozwiązanie, z którego możemy skorzystać i zobaczyć, na jakiej zasadzie działa i dlaczego właściwie jest skuteczne, dlaczego osiąga tak dobre wyniki i co możemy zrobić, żeby osiągać podobne wyniki z AMP lub bez.
I tak, AMP znacznie poprawia wynik LCP, czyli ładowanie tego największego elementu na ekranie użytkownika. Jak to robi? Przede wszystkim priorytetyzuje content widoczny na ekranie użytkownika. Czy jest to coś, czego my nie możemy zrobić bez AMP? No nie, możemy to zrobić. Tak naprawdę mamy narzędzia, żeby tą treść widoczną na ekranie użytkownika ładować w pierwszej kolejności. Między innymi możemy wykorzystać preloading, żeby ładować elementy, które są tam widoczne, jak zdjęcia, wideo. Możemy ładować nagłówki, choćby fonty, ładować preloadem wcześniej, żeby wskazywać przeglądarce, że jest to priorytet, który w pierwszej kolejności musi zostać załadowany. Druga rzecz to optymalizacja zdjęć. AMP automatycznie konwertował zdjęcia, konwertuje, nadal istnieje, zdjęcia do formatów WebP lub AVIF, dzięki czemu ładują się dużo szybciej niż JPEG i PNG. Oczywiście też możemy to zrobić po swojej stronie. Nie potrzebujemy do tego Google'a, ani nie potrzebujemy tych ograniczeń AMP, bo tego nie dodałem, ale wdrażanie AMP było <laughs> bardzo problematyczne technicznie, narzuca dużo ograniczeń i własną strukturę i limity, które powodują, że no, jest to ciężkie do wprowadzenia. Kolejna rzecz to opóźnione ładowanie, czyli lazy loading. AMP automatycznie opóźnia ładowanie wszystkiego, co nie jest widoczne na wstępnym ekranie użytkownika. Wszystkie elementy, wszystkie skrypty, style, zdjęcia, wszystko jest ładowane później. Jest priorytet na tą sekcję above the fold, czyli to, co widzimy na pierwszym ekranie użytkownika. Kolejna metryka INP, czyli czas reakcji na kliknięcia użytkownika. AMP wymusza minimalizację skryptów i styli. Wręcz ogranicza korzystanie z zewnętrznych skryptów, a na style narzuca taki wymóg, że z tego, co pamiętam, chyba 50 kilobajtów CSS-a może być i cały styl musi być wrzucony inline wewnątrz jednego pliku. Oczywiście jest to bardzo ograniczające i nie mówię, że musimy to robić, ale wskazuje to kierunek, co możemy zrobić, żeby te wyniki osiągać. I w zależności od tego, jak szybko ładuje się obecnie sklep czy strona, wiemy, że to jest coś, co może pomóc, więc możemy minimalizować te skrypty, ograniczać je, zmniejszać style. Mamy do tego jeszcze Critical CSS, który pozwala załadować style w pierwszej kolejności te, które są potrzebne do tego pierwszego ekranu, o którym mówiłem wcześniej. I w zależności od tego, jakie wyniki osiągamy, możemy sami stawiać sobie limity, nie trzymać się tych limitów, które narzucało AMP. Dodatkowo w AMP wszystkie skrypty ładowane były asynchronicznie. To samo oczywiście możemy zrobić, nie korzystając z AMP.
Dodatkowo możemy też wprowadzić lazy loading skryptów, to znaczy samo ładowanie asynchroniczne powoduje tylko tyle, że ładowane skrypty nie blokują innych elementów, ale nadal są ładowane. Za to wprowadzając lazy loading skryptów, powodujemy, że skrypty nie są ładowane, dopóki nie są potrzebne. Możemy je załadować dopiero wtedy, kiedy na ekranie pojawi się sekcja, która będzie tych skryptów wymagać. I trzecia metryka, CLS, ja to nazwałem placeholders. Chodzi o to, że AMP wymusza z góry określony rozmiar elementów graficznych. Czy są to zdjęcia, czy wideo, czy reklamy. Od razu w strukturze strony musi być określone, jaki będą miały rozmiar. I to powoduje, że przeglądarka od razu zakłada tą przestrzeń dla tych elementów i podczas wyświetlania strony nie występują te przesunięcia, przeskoki podczas ładowania. Tak naprawdę możemy zrobić to też bez AMP. Też powinniśmy określać z góry, jaki rozmiar będą miały zdjęcia, po to, żeby uniknąć tych przyszłych przeskoków podczas doładowywania. I dwie najważniejsze rzeczy, które ma AMP, no wszystkie są ważne w sumie. Cache. Chodzi o to, że strony zgodne z tym standardem AMP są cache'owane przez Google'a i przechowywane na ich serwerach. I są to serwery działające w sieci CDN, dzięki czemu użytkownicy wchodzący na stronę wersji AMP zawsze dostaną statyczną wersję strony skeszowaną na najbliższym dla ich lokalizacji serwerze, co skraca czas połączenia i przyspiesza ten czas ładowania. Kolejna rzecz to kompresja, czyli wszystkie zasoby serwowane przez Google'a zgodne ze standardem AMP są automatycznie kompresowane. Zarówno i cache'owanie, i kompresję jesteśmy w stanie zrobić po swojej stronie. Nie potrzebujemy do tego Google'a ani standardu AMP. Tutaj powinna być jeszcze trzecia rzecz, czyli ten preloading, który był pokazany w tych danych dotyczących prędkości korzystając z AMP, że bez preloadingu jest to 2,5 razy szybciej, z preloadingiem 9 razy szybciej. Chodzi o to, że w wynikach wyszukiwania, gdy pokazuje się strona zgodna ze standardem AMP, Jest ona automatycznie wstępnie ładowana, kiedy użytkownik najedzie kursorem myszki. I to też jest coś, co możemy wprowadzić po swojej stronie. Może nie preloading po stronie Google'a, ale preloading po stronie naszego sklepu lub strony, korzystając ze Speculative Rules API, możemy definiować, w jaki sposób mają być wstępnie ładowane kolejne podstrony, na które użytkownik może wejść. Ktoś zna? Korzysta? <laughs> Mówiłem, że jestem typowym boomerem. Tutaj tylko teraz tego dowodzę. Tak, responsive web design. Ciężko teraz znaleźć sklep, który nie jest responsywny, więc to akurat jest bardzo dobre. To, co chciałbym zauważyć, to to, że ta responsywność dotyczy przede wszystkim designu, tego, jak ten sklep wygląda i jest uzależniona od szerokości ekranu. Gdybym mógł coś zmienić, wolałbym, żeby ta responsywność dotyczyła nie tylko samego wyglądu i żeby nie była uzależniona od szerokości ekranu, tylko żeby dotyczyła funkcjonalności strony i była uzależniona od prędkości połączenia internetowego. Mamy do tego narzędzia. Różne przeglądarki dają różną możliwość oszacowania prędkości połączenia użytkownika, dzięki czemu możemy ograniczać funkcjonalności sklepów lub stron w taki sposób, żeby użytkownik mógł korzystać z tej strony w miarę szybko. I oczywiście jest to ograniczające dla użytkownika, ale uważam, że lepiej, jeśli użytkownik wejdzie na stronę z ograniczoną funkcjonalnością, niż nie doczeka się, kiedy ta strona zostanie załadowana. Więc warto poszukiwać takich obszarów, zwłaszcza kiedy wyniki prędkości sklepu są niewystarczające. Warto szukać takich obszarów, które można zoptymalizować i być może z niektórych funkcjonalności można zrezygnować. Być może niektóre funkcjonalności okażą się zbędne dla tych użytkowników z wolniejszym połączeniem. No przykładem mogą być jakieś slidery, które skrypty od sliderów ładują się dosyć długo często i być może nie są w ogóle potrzebne. Być może wystarczy to załadować w inny sposób bez dodatkowych skryptów. Podsumowując, chciałbym, żebyście zapamiętali z tego, że ważne jest podejście mobile first, nie tylko w samym projektowaniu, ale też w samym projektowaniu wyglądu, ale też funkcjonalności, do tego, żebyście pamiętali, że mobile first jest też ważne dla Google'a i że strony są indeksowane przede wszystkim w wersji mobilnej, dlatego powinniśmy się skupić na optymalizacji stron pod tych użytkowników mobilnych. Minimalizacja wersji mobilnej, czyli żebyście pamiętali, że wersja mobilna nie musi być w pełni funkcjonalna, tak samo jak wersja stacjonarna. Być może ograniczając funkcjonalności zyskujemy dodatkowych odwiedzających sklep, tych, którzy nie byli w stanie na nią wejść przez zbyt długi czas oczekiwania na załadowanie tych funkcjonalności. No i nieszablonowe podejście, skuteczne rozwiązania są skuteczne, co znaczy, że rozwiązania, które wykraczają może poza te standardowe wtyczki i standardowe rozwiązania w optymalizacji, często robią więcej niż instalacja kolejnych pluginów, bo najczęściej, zwłaszcza w tej grupie, o której mówię, że w tej grupie, w której sklepy są zoptymalizowane pod urządzenia stacjonarne i nie mają możliwości optymalizacji pod strony, pod użytkowników mobilnych. Zaplątałem się. <laughs> Chodzi o to, że wtyczki często pozwalają dojść właśnie do tego momentu, czyli zoptymalizować stronę pod urządzenia stacjonarne i nie dają więcej możliwości, żeby zoptymalizować pod urządzenia mobilne.